Pierwsze pytanie.
To wiesz co, możesz jak odpowiadasz zaczekać sekundę, żebyśmy mogły wtedy sobie spauzować spokojnie. Wiesz co chodzi? Odczekać trochę do pytania.
No, spauzujemy, spauzujemy.
A, dobrze, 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 dobrze.
Ulubiony kolor Gabi.
Yy, myślę, że niebieski.
<laughs> Jaka jest wasza piosenka?
No to właśnie, nie ma jednej piosenki, ale yy, wydaje się, że to będzie Gossip. Możemy, możemy wybrać Heavy Cross. Bo słuchaliśmy tą płytę zawsze, jak jeździliśmy do stajni.
Dobra. Ulubiona część ciała Gabi. W sensie twoja, jej.
Moja jej? Że co?
Twoim zdaniem.
<laughs> Moim zdaniem Gabi ma e, śliczną buźkę i fajny tyłeczek.
<laughs> Dobrze.
Tak. Czy to była z twojej strony miłość od pierwszego wejrzenia?
Wydaje mi się, że od drugiego.
<laughs> Jak wyglądała wasza pierwsza randka?
Byliśmy w kinie w Złotych Tarasach e, na Jamesie Bondzie.
Okej. Jak nazwałbyś swoją córkę, a jak syna, gdyby się urodził? <laughs> Gdyby się urodzili.
Cór, córka Julia, a co do syna nie było jednej wersji, ale pewnie coś w okolicach Krzysia.
<laughs> W okolicach.
Krzysiek. Krzysiek.
Dobra, jaki jest twój ulubiony film? Twój.
Może być James Bond, Casino Royale.
Mhm.
Kto zabije kart- karpia na święta?
No pewnie na mnie trafi. Gabi, Gabi by nie, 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 nie wierzę, żeby coś, coś takiego zrobiła. Ale ja nie, nie wiem w ogóle. Coś sobie nie wyobrażam. Pewnie ja.
Kto z was jest bardziej kłótliwy?
No nie ma tej konkurencji. Kłótliwości. Nie potrafię powiedzieć. Znaczy w ogóle pustka w głowie. Napra- nie wiem, Gabi się ze mną nie kłóci. Ja z nią też nie. Nikt z nas nie jest bardziej kłótliwy.
Super.
Zobaczmy, co Gabi odpowie.
No zobaczymy, co Gabi odpowie.
<laughs> Marcin, Marcin.
Dawaj.
Kto z was pierwszy wyciągnie rękę na zgodę?
Wyciąga.
No jeszcze się chyba nie kłóciliśmy jakoś tak bardzo mocno, tak mi się wydaje.
Albo wyciągnie.
Ale tak pewnie Gabi jest, ma przewagę tutaj, tak mi się wydaje.
No proszę.
Pewnie Gabi.
Dobra, jaki jest twój wymarzony samochód?
Mercedes S L K to jest chyba taki dwumiejscowy, super szybki z takimi otwieranymi drzwiami do góry.
Sportowy.
Tak, to jest sportowy samochód, tak.
Okej.
Tak. Albo Ferrari pięć dziewięć dziewięć też jest takie bardzo fajne.
W jakim kolorze?
Czerwone są najszybsze, wiadomo.
Okej. Y, Jaki jest twoim zdaniem jej najgorszy zwyczaj?
Palenie papierosów. Bez, bez wątpienia.
<laughs> Dobra, jakbyś miał być superbohaterem, to którym?
Super, Supermana. Tylko bez tych pedalskich ciuchów.
<laughs> Dobra.
Zdecydowanie.
Okej, i gdybyś miał wybrać jedno najpiękniejsze miejsce na ziemi, to które by to było?
To pewnie Chorwacja. To, tam razem byliśmy i, i nam się bardzo podobało. Ja tam bardzo lubię. Fajni są ludzie, fajna pogoda, super morze. Chorwacja.
Super.